Każdym trójkącie suma miar kątów wewnętrznych wynosi 180 stopni. A dzisiaj pierwsza część serii na kanale A,
Dlaczego? Dlaczego?
Dlaczego?
w której będziemy sobie udowadniać różne zależności i wzory, z których korzystacie na co dzień w matematyce, a o których niekoniecznie wiecie w sumie skąd się w ogóle wzięły. Dzisiaj bierzemy sobie na warsztat trójkąt, a tak naprawdę kąty w trójkącie. Zapraszam.
A po co mi ta matma?
No dobra, narysujmy sobie jakiś przykładowy trójkąt. O, oznaczmy sobie oczywiście w nim jakoś kąty. Załóżmy, że to będzie jakiś kąt alfa, to niech będzie kąt beta, a to niech będzie kąt gamma. I jak to jest, że suma tych kątów trzech to ma dać nam 180 stopni? Czyli jak to się tutaj stało? Oczywiście ci, którzy znają dowód na to, że suma wszystkich trzech kątów w trójkącie jest zawsze 180 stopni, to niech piszą w komentarzu. Natomiast, no co, spróbujmy ten dowód sobie przeprowadzić. Jaki jest pomysł na to zadanie? Pomysł na to zadanie jest taki, że poprowadzimy sobie najpierw dwie proste, przy czym na jednej z tych prostych będzie leżeć jeden z boków tego trójkąta, a druga prosta równoległa będzie przechodzić przez wierzchołek, no który nie leży na tym boku. Czyli poprowadzimy sobie na przykład tutaj prostą taką, o, która będzie przechodzić przez ten nasz dolny bok. Możemy sobie nazwać tą prostą, że to jest jakaś prosta L. Możemy małymi literkami oznaczać proste. No i poprowadzimy sobie drugą prostą, która będzie, tak jak mówiłem już wcześniej, równoległa do tej prostej, przechodząca przez ten górny wierzchołek. Czyli to będzie mniej więcej wyglądać w taki sposób i to będzie jakaś prosta K. No i one mają być równoległe, to żebyśmy to zrobili i żebyśmy wiedzieli, że one są równoległe, możemy sobie zapisać gdzieś tutaj na górze, że wiemy, że nasza prosta L ma być równoległa, to jest symbol równoległości, czyli dwie takie równoległe kreski po prostu, do prostej K. O, takie tutaj robimy sobie, można powiedzieć, założenie w tym zadaniu. No dobra, no to jest pierwszy krok, który trzeba zrobić. Teraz druga sprawa, jaką trzeba zrobić, to przedłużyć sobie te dwa boki, czyli poprowadzić proste, które przez te boki przechodzą. Czyli ja tutaj sobie tą prostą przedłużę, o, czyli tu mam jedną prostą przedłużoną, tu mam drugi bok przedłużony. Okej, no i co teraz nagle się okazuje? Okazuje się, że kąt alfa będzie również w tym miejscu. Ten kąt alfa również tu będzie.
Dlaczego?
Pamiętajcie, że jeżeli macie dwie proste, które są do siebie równoległe i macie trzecią prostą, która je przecina, to na przykład ten kąt i ten kąt są sobie równe, bo to są tak zwane kąty naprzemianległe. Czy ja tu napiszę może strzałeczką naprzemianległe. No i co? Zauważcie, że z kątem beta również można to samo zrobić, bo kąt beta również z tej samej zasady będzie w tym miejscu. Czyli tu również jest nasz kąt beta.
No bo to ten kąt i ten kąt to są kąty również naprzemianległe. Tak, mamy prostą, mamy prostą i mamy trzecią prostą, która je przecina. No i co? Macie pomysł, co z tego wszystkiego wynika? Oczywiście z tego wszystkiego wynika, że tutaj ten cały kąt oczywiście, no to jaki to jest kąt? To jest kąt półpełny, czyli tu mamy 180 stopni. Czyli wiemy, że jak dodamy ten kącik do tego i do tego, to musimy dostać w sumie kąt półpełny, czyli 180 stopni. Dowód został potwierdzony. Rzeczywiście alfa plus beta plus gamma musi dać nam zawsze 180 stopni, ponieważ wszystkie te trzy kąty muszą nam dać to nasze 180 stopni, bo to jest po prostu kąt półpełny. I tyle. I tak naprawdę możecie mi uwierzyć, że to, że w trójkącie suma miar kątów wewnętrznych jest 180 stopni, to jest tak naprawdę fundament pod każdy inny teraz dowód, że w czworokącie na przykład jest 360 i w jakimkolwiek innym n-kącie jest ileś tam stopni jako suma miar kątów wewnętrznych. Mam nadzieję, że nowa seria się Wam spodobała. Dajcie znać w komentarzu, kto znał, a kto się jednak w końcu czegoś tutaj dowiedział, czemu 180 stopni jest w trójkącie. Miłego dnia życzę i do usłyszenia.
A po co mi ta matma?